Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, co przez ostatnie miesiące udało mi się zużyć. Przyznam się, że troszeczkę mi się tego uzbierało i tak jak zawsze zacznę może od produktów do makijażu. Udało mi się w końcu zużyć podkład marki Rimmel Lasting Finish 25 godzin Breathable i jest to odcień 103 True Ivory. I chciałabym Wam powiedzieć, że ten podkład tylko i wyłącznie dobrze wyglądał na moim czole oraz na moich policzkach. Niestety na nosie oraz na mojej brodzie strasznie się ważył, powstawały takie mazy, zbierał się również pod skrzydełkami nosa. No i też niestety strasznie zaznaczał moje bruzdy nosowo-wargowe. Jest recenzja tego podkładu na moim kanale i tam możecie sobie dokładnie zobaczyć, jak ten podkład się zachowywał w ciągu dnia. Więc ja do tego podkładu na pewno nie wrócę. Kolejny produkt, który również zużyłam, jest to korektor marki Lovely. Bardzo dużo osób poleca ten korektor. Jest to Liquid Camouflage i ja mam ten korektor w odcieniu 02 Sand i moim zdaniem jest to korektor, który ma naprawdę przepiękny kolor, również ma świetną pigmentację, ale żeby uzyskać świetne krycie, naprawdę trzeba go nałożyć w dużej ilości, dlatego też ja za tym korektorem po prostu nie przepadałam, z tego względu, że przy takiej dużej ilości pod moimi oczami stwarza taką skorupę, po prostu bardziej ten korektor w ten sposób postarzał moją skórę, dlatego też ja do niego więcej nie wrócę. No i ostatni produkt do makijażu to jest maskara marki Lovely i to jest ta nowsza wersja tego starszego brata, bym tak powiedziała. Jest to Curling Pump Up Mascara Black Volume. Moim zdaniem ta starsza wersja jest znacznie lepsza niż ta nowsza. Nie do końca mi się ten tusz sprawdził, nie byłam z niego zadowolona. Nie jest to drogi produkt, dlatego też nie żałuję wydanych pieniędzy, po prostu się ta maskara nie sprawdziła. Kolejny produkt to będzie produkt do twarzy. Jest to tonik marki Clarins, jest to tonik z aloesu i jest to tonik dla cery wrażliwej oraz suchej i chciałabym Wam powiedzieć, że ta konsystencja tego toniku jest taka żelowa i dzięki temu, że ta konsystencja jest taka żelowa, ten tonik też na dłużej starcza. Jest to tonik bezalkoholowy i również przepięknie działa na skórę, tak kojąco, łagodząco i bardzo Wam polecam ten tonik dla cery, która po prostu potrzebuje takiego nawilżenia, ale również polecam ten tonik dla osób, które po prostu mają cerę zaczerwienioną, przesuszoną, bo naprawdę ten tonik bardzo tą skórę tak jakby ładnie nawilżał. Bardzo byłam zadowolona z tego toniku i na pewno do niego wrócę. Ja w ogóle lubię bardzo markę Clarins, jeżeli chodzi o pielęgnację. Kolejny produkt do twarzy jest to coś tańszego i jest to krem Ze Sorai. Jego Wam pokazywałam w ulubieńcach roku. Jest to krem z hialuronowym mikrozastrzykiem Duo Forte, krem wypełniający zmarszczki utrwalone. I ja ten krem używałam do pielęgnacji porannej i ten krem naprawdę świetnie się sprawdzał. Bardzo jestem zadowolona również z zapachu tego kremu. Moim zdaniem ten krem naprawdę jest godny uwagi, bo jest tani, naprawdę jest w przyzwoitej cenie, przepięknie nawilża skórę i idealnie się wpasowuje w moją pielęgnację poranną. Wiem, że ponownie do niego wrócę, bo naprawdę ma świetne działanie. Kolejne produkty to będą maseczki marki Botanic. Naprawdę zużyłam mnóstwo tych maseczek. Jeżeli chodzi o te, to żadną z tych maseczek Wam nie polecam. Po prostu te maseczki się u mnie nie sprawdziły, czyli aloe vera, czyli nawilżająco kojąca maska na tkaninie. Ta maseczka się w ogóle u mnie nie sprawdziła. No, naprawdę nic szczególnego nie zrobiła ta maska na mojej skórze. Kolejna to jest aktywnie nawilżająca maska na tkaninie, głęboko nawilża i wygładza skórę. W ogóle nie czułam żadnego efektu nawilżenia przy tej masce. Kolejna to jest maska ujędniająca, maska na tkaninie, napina i liftinguje skórę, redukuje zmarszczki, również się z tym nie zgadzam. No i dwie takie same maseczki, czyli regenerująca maska ze śluzem ślimaka, 10% filtrowanego śluzu ślimaka. No i również tych masek Wam nie polecam. Tylko i wyłącznie z tych wszystkich masek polecam Wam tę, czyli tą złotą wersję. Tylko i wyłącznie polecam Wam właśnie tą złotą maskę z tej serii. Moim zdaniem jest najlepsza. Często do niej wracam, często ją kupuję w promocji w Rossmannie. Idealnie nawilża skórę, wygładza ją i również ją ujędrnia. Bardzo ją Wam serdecznie polecam. Jeżeli będzie promocja, to kupcie sobie kilka opakowań, bo naprawdę jest świetna. Kolejny produkt to jest produkt pod oczy i ja tą maskę kupiłam na stronie Minty Shop i to jest maska po prostu pod oczy, to są takie dwa płaty i jest to maska marki Pilaten, kolagenowe płatki pod oczy, dogłębnie nawilżają skórę pod oczami, opóźniają proces starzenia skóry, rozjaśniają skórę, likwidują cienie pod oczami, skóra pozostaje nawilżona i odżywiona przez długi czas. Niweluje obrzęki, poprawia jędrność i wygładza zmarszczki. Moim zdaniem te płatki niczego nie zrobiły. Ja miałam je pod oczami przez 25 minut i tylko czekałam, kiedy będę po prostu mogła już te płatki ściągnąć. Po prostu czułam dyskomfort, po prostu bardzo napinało moją skórę pod oczami. Nie podobał mi się efekt, jaki pozostał na mojej skórze, bo tak naprawdę nie czułam żadnego nawilżenia, po prostu ujędrnienia, po prostu niczego nie czułam. Dlatego też Wam tych płatków pod oczy nie polecam. Kolejne produkty to będą produkty może do rąk. Jest to seria Bielenda i mam takie trzy kremy do rąk.
I pierwszy z nich to jest krem do rąk Kamelia plus olej różowy. Nie podobał mi się zapach i nie podobało mi się nawilżenie przy tym właśnie kremie. Drugi krem to jest wiśnia i jedwab. Również zapachem nie przykuł moją uwagę ten krem, no i również nawilżenie było bardzo słabe. Najbardziej mi odpowiadał właśnie ten żółty krem do rąk, czyli jaśmin plus sake. Moim zdaniem jest to najlepszy krem z tej serii i do tego kremu na pewno wrócę, bo naprawdę przepięknie nawilżał moje dłonie ten krem. No i teraz może przejdę do produktów do włosów. I przede wszystkim chciałabym Wam powiedzieć coś o marce Schwarzkopf, czyli Gliss Kur. Jest to ekspresowa odżywka regenerująca. Jest to produkt do włosów bardzo zniszczonych oraz suchych i moim zdaniem ta odżywka nie robiła niczego dobrego z moimi włosami. Tutaj nie było żadnego nawilżenia, ani też nie było żadnego wygładzenia. Ja przy tym produkcie również nie mogłam dobrze rozczesać swoich długich włosów. Naprawdę długo się męczyłam z tym produktem. Cieszę się, że już tutaj nic nie ma. I ja zawsze jak się męczę z danym produktem, mówię sobie, że jak już skończę ten produkt, to kupię sobie coś lepszego, coś droższego. I właśnie przy tym produkcie tak było, dlatego też mam zamiar zastąpić ten produkt czymś droższym, czymś bardziej profesjonalnym i mam nadzieję, że moje włosy teraz będą w znacznie lepszej kondycji, bo ten produkt był kompletną klapą dla mnie, naprawdę. Kolejne produkty, jakie kończyłam, to będą szampony i odżywka marki John Frieda, czyli ta wersja Volume. I to jest moja ulubiona seria, jeżeli chodzi o tą markę. Bardzo jestem zadowolona z tych produktów. To są już kolejne zdenkowane opakowania. I chciałabym Wam powiedzieć, że cenię sobie te produkty za to, że nadają moim włosom takiej lekkości, świeżości. I ja przy tych produktach moje włosy mogę myć co 3 dni, a moje włosy są włosami, które po prostu bardzo szybko się przetłuszczają. I cieszę się, że mam taki komfort właśnie przy tych produktach, że teraz mogę sobie pozwolić i myć swoje włosy co 3 dni. I również chciałabym Wam powiedzieć, że te produkty sprawiają, że moja skóra głowy nie jest w ogóle podrażniona. Przy wcześniejszych produktach czasami działało się tak, że moja skóra głowy była podrażniona, czy też po prostu strasznie mnie swędziała, a przy tych produktach właśnie się to nie dzieje. Dlatego też tak chętnie po nie często sięgam. I naprawdę moim zdaniem, jeżeli chodzi o tą markę, ta seria najlepiej mi się sprawdza i warto też kupić sobie takie produkty na promocji w Rossmannie i wtedy kupcie sobie od razu taką serię, czyli odżywkę i szampon. To wszystko, kochani, to są już wszystkie moje zużyte produkty. Cieszę się, że ze mną jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym tygodniu. Pa, pa!